Pracuje w hotelu za granicą, który otwarty jest tylko w sezonie letnim. Nie zapewnia pracy całorocznej. Położony jest na końcu świata. Najbliższa cywilizacja prawie godzinę drogi stąd. W okolicy żadnego sklepu, czy nawet stacji benzynowej. Według tutejszego prawa w takim układzie dla pracowników sezonowych pracodawca ma obowiązek zapewnić miejsce do mieszkania i wyżywienie lub środek transportu, by sobie wyżywienie zapewnić. Pobiera za to stosunkowo niewielkie opłaty w porównaniu do zorganizowania tego na własną rękę. W zeszłym roku, gdy sezon zaczął robić się naprawdę intensywny, potrzeba było dodatkowych rąk do pracy, ale już nie było gdzie nowych pracowników zakwaterować, bo wszystkie pokoje na staff house zajęte. Genialna właścicielka postanowiła, że będzie dokwaterowywać kolejne osoby do tych już zajętych miniaturowych pokoików, bez pytania obecnych lokatorów. Oczywiście ani jej się śni podzielić opłaty za pokój na dwie osoby, kwota zostałaby bez zmian. Wisienką na torcie jest fakt, że do każdego pokoju jest tylko jeden klucz starego typu, których już się raczej nigdzie dorobić nie da, a nawet jeśli by się dało, to ona za to płacić nie zamierza. Więc szukaj współlokatora po okolicy, by się dostać do własnego pokoju. Historii od tej geniuszki biznesu jest więcej, bo jest naprawdę pomysłowa w tym, jak zaoszczędzić na nie zawsze zorientowanych w prawie sezonowych pracownikach.